Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Hej, witajcie w kolejnym dniu Vlogmasu, dzień trzeci. Nie, czwarty. Już mi się na początku myli. Ale to tylko dlatego, że jestem zaspana. Obudziliśmy się, w sumie mama mnie obudziła, bo mnie zaczęła <laughs> tykać i szturchać o godzinie 9 coś. Jest teraz godzina 9:40. Ja zrobiłam sobie kawkę w tym moim nowym kubku. I zabieramy się za życie, tak na dobrą sprawę. Z rana dostaliśmy też fajną informację, że przyszły zdjęcia z sesji świątecznej, która była w żłobku, więc widzieliśmy wszystkie zdjęcia Aurorci. Tylko jesteśmy trochę zniesmaczeni, ponieważ w żłobku, jak się pytaliśmy, czy trzeba będzie zapłacić za zdjęcia, to pani powiedział, że nie. A tu się jednak okazuje, że 55 zł za 4 zdjęcia. I każde dodatkowe ujęcie 17 zł. Więc mi się to tak średnio podoba, no ale cóż, no zostaliśmy wprowadzeni po prostu w błąd, ale trzeba z tym żyć. Trudno, mogłam się, wiecie, spodziewać, że to nie będzie za darmo. Wybraliśmy 4, które są naprawdę bardzo, bardzo ładne. I no jestem w szoku, że Aurorcia się tak, wiecie, fajnie czuła przed aparatem. Chociaż w sumie mogę się tego spodziewać, bo z aparatem latam jej od urodzenia, tak na dobrą <laughs> sprawę. Coś ja tu mówię, wiecie, nagrywam. Także zaczynamy ten dzień, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania dalszej części tego vloga. Dobra, już chyba czas tak oficjalnie schować jesienne kubeczki do szafki i wyciągnąć świąteczne. Nie mam ich dużo. Mam ten nowy, ten chyba z zeszłego roku, czy tam z 2 lat. On to już ma kilka lat, to jest już Bartka. No i jeszcze ten z dzisiejszego poranka, więc mam w sumie 5 kubków, a 4 dla mnie. No więc już idą do szafeczki, a tym kubeczkom mówimy do zobaczenia za rok. Muszę czynić honory i szukać trójki.
Chodź. Szukamy trójeczki, tak? Gdzie mamy trójeczkę? Tu mamy trójeczkę.
Tylko od razu ostrzegam, że może być wszystko poprzesuwane. O, mamy batonika.
Tatuś ma pomóc? Proszę.
Zabieramy się za dekorowanie. Pierwsze pomieszczenie, które ogarnę, to jest kuchnia. Bo już się nie mogę doczekać, aż wszystko postawię i ogarnę sobie. No na początek myślę, że ta roślinka, tak. Jest najprościej ją ogarnąć, tylko pytanie, czy zostawić ją w tej osłonce, czy nie. Może będzie bardziej ładniej wyglądać w tej osłonce. Tutaj nie ma choinek, tu są te szyszki. To będzie ta strona. I wcześniej ta roślinka była tutaj chyba. Ale tu mi nie gra. Tutaj też zabraknie miejsca. Więc ona po prostu będzie tu. No więc roślinkę mamy przy czajniku. No a teraz te cudowności. Myślę, że ten do pierniczków. Maselniczka na pewno będzie tu po tej stronie, bo tutaj są deski i zaraz sobie włożymy też masełko tutaj. Tu pójdzie cała kawa. I nie mam więcej. Jeszcze z tego. No, nie jest źle. Praktycznie. Tutaj jeszcze to. Okej, tu mamy kawę. A to jest cały mój cukier, nie mam więcej, będę musiała kupić.
Dear Santa, tell me that you'll make it here in time. Yeah, this boy is on my mind. The number one thing on my wish list. Oh, Santa, tell me you know that I've been good. I put the lights up just for you.
No i teraz mam problem. Nie wiem, czy zostawić te dwie tutaj ze sobą rzeczy. Może tak zrobię właśnie.
You're the only one who can make my dreams come true. I could see the end until he looked my way. I used to be blue, now I'm brand new.
No i teraz zostaje pytanie, które dać na kuchenkę typowe <laughs> w domu, a którą dać tutaj. Ale myślę, że tą czerwoną dam tutaj do rąk, właśnie do naczyń, a ta będzie przy piekarniku jako taki dodatek. No ewentualnie po prostu powieszę wszystkie tutaj i tyle, bo może być różnie. Mama uwielbia ściągać z kuchenki właśnie ręczniki. Jest trudno. A to dam w tamten kąt, który Wam zaraz pokażę, bo nie mam gdzie tego dać. To mi się raczej nigdzie nie No nie zmieści nawet na te uchwyty, co mam. Zmieści się, ale tak. O. No to bez sensu, nie? Czyli moim zdaniem jest to bez sensu. Jedynie co to ta się tak fajnie zmieści. Jako taka dekoracja. Tego ogólnie bardzo rzadko używamy. Ja wolę takie rękawice. No ale cóż, jeżeli chcę mieć ładny kolorystycznie zestaw, no to muszę się <laughs> poświęcić, niestety. I przesypałam już swoją przyprawę do tego słoiczka. Nie mam jej dużo, no bo nawet wczoraj jak chciałam kupić w Carrefourze, no to nie było. Ten czerwony ręcznik pójdzie na razie tutaj. Tylko po prostu powieszę. No a te rękawice pójdą tutaj, no bo ta mi się tutaj, wiecie, nie ma szansy bytu, no bo będzie cała mokra zaraz. Więc już o, wolę dać ją tutaj. Nie wygląda to tak chyba źle, co?
Wrapped up in red. I keep on dreaming of his face. He just melts my heart away. I'm all glittery 'cause he makes it feel like Christmas every day. Now the winter's here to stay. All I want is his embrace.
Wiecie co? Ten pojemniczek na pierniczki, na razie postawiam go tutaj. Myślę, że jak pierniczki ogólnie już będą, wiecie, w słoiku, w środku, no to pójdzie to do salonu. Jedziemy na szybko do sklepu. Nie mam soli, nie mam cukru, tak jak widzieliście się nam kończy. Czy cukier mam, ale no nam się kończy. Soli nie mam po prostu już w ogóle. Trzeba pieczywo jakieś kupić, masło, wiecie, typu Delma, chyba kupimy typową Delmę, bo takie zwykłe masło to też widzieliście, że wkładam. O, moja stylówka. O, może trochę będziecie widzieć. Jest czerwony sweter. Tutaj, ja śmiałam się do Bartka, że to jest taka typowa warszawianka. Oczywiście nie ujmując nikomu, ale ubrać się byle jak, płaszcz na to, typu piżama, dres i do żabki na dół pójść. Co? A, ładny. No, jakieś takie pewnie. Koszula, nie koszulę. Wzięliśmy jeszcze przy okazji, co tam? Żelazko. Wzięliśmy jeszcze składniki na pizzę, bo będę dzisiaj robiła pizzę. Niech będzie. Dobra, co kupiliśmy konkretnego w Lidlu? 12 bułek. Wzięliśmy takie kluski na parze do jednego obiadu. Delmę. Ogórki kiszone też do obiadu, tylko nie dzisiejszego. Oregano do pizzy, papryka wędzona słodka też do pizzy, sos pieczeniowy do obiadu.
Gouda do pizzy. Boczek też do pizzy. Salami oczywiście również. Koncentrat pomidorowy również, drożdże, no i sól, której nam brakowało. Ale teraz zabieram się za zrobienie obiadu i dzisiaj będzie mac and cheese.
Maybe it's crazy, but he makes it feel like Christmas every day. Dear Santa, hurry through the sparkly winter night. He started my Christmas tree with every jingle bell. I know if only me. I could see the end until he looked my way. I used to be blue, now I'm brand new. All wrapped up in red. I keep on dreaming of his face. He just melts my heart away.
Zabieramy się teraz za ogarnianie jadalni. Pierwsze, co trzeba zrobić, zabrać dynię. Na razie postawimy tutaj. No i musimy przetrzeć to wszystko. Na razie dam tak to. Musimy wytrzeć lustro.
I'm all glittery, 'cause he makes it feel like Christmas every day. Now the winter's here to stay. All I want is his embrace. Maybe it's crazy, but he makes it feel like Christmas every day. I wait under the mistletoe,
Może za pomocą takiego czegoś łatwiej się to utrzyma w środku. No, tak delikatnie twoja ręka. Ładnie to wygląda, prawda? Robi takie wow. No.
No bo to jest to, co ja wybrałem, tak?
No, co ty wybrałeś? A o takie coś mi chodziło. Czyli oboje chodziliśmy, szukaliśmy tego.
Ale...
No, czego?
Że te gałązki są o wiele lepsze niż ta tandeta, która była w innych sklepach.
No. Ale ta mała roślinka też robi robotę, co?
hoping that he'll soon be knocking on my door. Yeah. I keep on dreaming.
Spoko, tylko że ona zaraz go zabierze.
No to wiem, że ona go zaraz zabierze, ale wszędzie, gdzie go postawię, to go zaraz zabierze.
No co, krasnal tutaj zostaje. No i nie tykamy. Tutaj podziwiasz krasnala. Nie, zostaw. Zostaw! Zostaw tego krasnala, no!
To jest jej kras.
Zostaw tego krasnala! O, to jest ławka.
No tak.
Ale ja nie wiedziałam, że tak, <laughs> tak go trwa. No daj tego krasnala, no! Daj tego. Zamienimy się. Dobrze? Na dogodne rozmiary. Proszę. O. Nie? Proszę. Nie chcesz tego krasnala? No to jest też fajny.
I nagłośnienie z kilowatami, także jak tam się coś zaczęło dziać, to w tym momencie trzeba było cicho siedzieć i nie dało się czegokolwiek
No daj.
A dasz tatusiowi?
zrobić. No to wpadliśmy, mikrofon bezprzewodowy,
Małe dwa krasnale. Tak? Nie, nie, to są twoje krasnale.
No.
także krótko malarstwo przedstawić jako coś fajnego.
Krasnal jest teraz tutaj. Niestety ciężarek, znaczy to nie jest ciężarek, jak to się nazywa?
Jak to można zrobić? Ano, na przykład
No to jest ciężarek, no.
Ale do
wziąć
Do ćwiczeń.
ćwiczeń. Do ćwiczeń musi jednak zostać, żeby trzymać te drzwi.
kartkę, planszę, gdzie kropka, kreska to jest A i od A do Z.
No a krasnal pewnie łatwo stąd zostanie zabrany. No właśnie.
His face, he just melts my heart away. I'm all glittery 'cause he makes it feel like Christmas every day. Now the winter's here to stay. All I want is his embrace. Maybe it's crazy, but he makes it feel.
Mam tutaj jeszcze dwa pudełka. Zobaczmy, co ja tutaj mam. O, to idzie do twojego pokoju. O, proszę bardzo. A mamy tutaj jelonka. To odliczanie. Tak. I te dekoracje na ścianę gdzieś. Chociaż nie wiem, czy tego użyję gdzieś. Nie wiem, czy pamiętacie, czy nie. Ale to jest mój fartuszek. Z Sinsaya tak samo. I chyba pamiętam, że jest podobny, jak nie ten sam. Nadal w Sinsayu. Tutaj malutkie ubranko Auroci z zeszłego roku. Rozmiar 80. Za małe, oczywiście. Tutaj dekoracja na choinkę. Z Sinsaya te śnieżynki złote. Tutaj mamy takie małe bombeczki. Nie mamy ich dużo, ale jednak coś jest. Nasza stara gwiazda. I to jest nic w porównaniu z tym. O. Ta, jak przyłożyłam ją na chwilę do choinki, wygląda tak komicznie, prawda?
Tak.
No. Więc proszę, możesz się nią bawić. To muszę już wyciągnąć. Brak mi miejsca. <laughs> Brakuje mi miejsca, nie mam półek.
Koło laptopa.
Nie!
Christmas every day. I've been here waiting all day. Santa, are you On your way, mistletoe on the way. Feel like Christmas every day. I've been here waiting all day. Santa, are you on your
Mi.
Gdzie jeszcze brakuje?
Od strony akwarium bym dał. Na wysokości akwarium na górze.
Tu?
Wyżej. Tu. Dla symetrii, no masz jedną, to druga, żeby się przydało gdzieś tu, no. Czy na następnej.
Nie, no tutaj jest, to jest po środku, tak jakby to z dwóch.
W ten sposób?
Robię z tutorialu, okej? To jest mój pierwszy raz.
No. Okej, ja się nie ten... Kłócę, tylko ja myślałem bardziej, że zawiązać kokardy i po prostu te haczyki użyć i na tych haczykach powiesić.
Nie. O Boże. Se wymyśliłam kokardki. Dało się. Patrz. Ładnie. Nie, to już nie wiąż.
Masz.
Proszę bardzo, kochanie. To jest twoja bombeczka. Wybierz sobie miejsce, gdzie chcesz.
Tak, i pies Luna.
Tak, no gdzieś tutaj daj może. Bo tutaj myślę, że będzie aurorka gdzieś.
Wkurza mnie ten śnieg trochę.
Co?
<laughs> Trochę jest denerwujący ten śnieg.
No niestety, no ale pójdzie. A ja sobie zwisać.
Jest pies Luna. Dla mnie może być.
O.
Tutaj. Zakładamy. O, do dziurki. O tak.
Zrobiłam już rozczyn na pizzę, teraz musimy poczekać.
Darling, I get you on my mind when Christmas comes to town. It's getting cold, baby. I just want you close. I got all this joy in my heart.
And if it's getting dark, yeah, we can go inside. Baby, won't you hold me tight? I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me, and I know it will be a magic holiday. Whoa, you make it all okay. Oh, it's a magic holiday. Ooh, the rest just fades away. It's you and me, a magic holiday.
Do ciebie będzie pytanie ważne. Jak robimy? Bo wyjdzie na to, że to jest mięsna pizza. Te dwie, trzy rzeczy na dwóch pizzach, czy...
Tak.
Czyli mięsne?
Tak.
Żadnego warzywka? Okej.
The fire's burning bright, and the snow is falling down.
Pojedzone, mała nam zasnęła już na sen nocny, a my się też już kładziemy. Jestem wykończona dzisiejszym dniem. Nie wiem, czemu wszystko mnie boli, no ale cóż. Chciałabym się z wami pożegnać. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego kolejnego vlogmasu i do zobaczenia już jutro.
I got nothing on my Christmas list but you, but you.